2019.
Generalnie jak coś się dzieje złego, to wiesz, nie? Otwierają się drzwi, ja otworzyłem wcześniej lokal, wiadomo, wchodzą panowie. I wchodzą schaby, nie? I mówię, ja już wiem, że oni idą do mnie, nie?
Są tematy, o których rozmawia się tylko z barmanem. W Kowarach na głównej ulicy barmanem jest Maksymilian Wójcik, który prowadzi tutaj pub Alchemię i chcielibyśmy naszą rozmowę rozpocząć od tego, aby Max nam wyjaśnił, jakie jest prawdziwe DNA Kowar, o czym ludzie tutaj z tobą rozmawiają, z czego się zwierzają. Opowiedz.
Myślę, że to jest pytanie do barmana. Ja barmanem na dzień dzisiejszy nie jestem i jakby to, o czym rozmawia barman z ludźmi przy barze, odbywa się raczej w barach, pubach. Odbywa się to pewnie wieczorami, a kawiarnia jest trochę inna. Ludzie siedzą przy stolikach, rozmawiają o swoich rzeczach, których ja niekoniecznie też chcę słuchać, bo jakby lepiej mi się śpi. To jest bardzo ważne, no, co kowarzanie mają do powiedzenia na temat Kowar. Pisałem w artykule. Ludzie często odnoszą się jakby do historii Kowar. Szanuję to, ludzie mają do tego sentyment, chociaż ja mam zupełnie inne podejście, zupełnie inaczej to widzę. Unikam tej rozmowy z ludźmi, to niekoniecznie dlatego, że nie lubię ludzi, ale dlatego, że to, co siedzi w mojej głowie podczas pracy, jest dla mnie jakby o wiele ważniejsze. To odbywa się tu w taki sposób, że ludzie jak chcą przyjść porozmawiać rano przy kawie, muszą wiedzieć też o tym, że mam 1000 rzeczy w głowie do zrobienia, żeby przygotować sobie pracę, nie wiem, głupie nawet płacenie faktur, jakichś takich kurde rzeczy jest dla mnie jakby na tyle obciążające, że ciężko mi się rozmawia z tymi ludźmi. Nie potrafię się skupić jakby na tej rozmowie, więc kawiarnia jest trochę takim miejscem, w którym ja osobiście mniej rozmawiam, inaczej zachowuje się właściciel, inaczej zachowuje się osoba, która jest po prostu zatrudniona, jest barmanem i taka osoba, która wykonuje swoją pracę, jest jej o wiele łatwiej rozmawiać z ludźmi, bo nie ma w głowie tylu rzeczy do zrobienia. No, czasami.
A jeżeli chodzi o tych, co przyjeżdżają, jak oni postrzegają Kowary?
I to jest bardzo, bardzo dobre pytanie, bo generalnie rozstrzał między tym, jak kowarzanie odbierają miasto, a tym, jak turyści odbierają miasto, jest bardzo duży.
No właśnie, wytłumacz.
Bo większość turystów jest taka, że jest zachwycona tym miastem. No, ludzie jak przychodzą tutaj, to mówią, kurde, ale wy tu macie fajnie, ale tu jest fajny klimat w tym mieście, że generalnie pięknie, pięknie to wygląda, panuje jakaś taka, nie wiem, magiczna atmosfera, ludzie się cieszą tą starówką, która jest w ogóle bardzo fajnie wybudowana. A sami kowarzanie Moim zdaniem żyją czymś takim, co było tutaj, nie wiem, 40 czy 50 lat temu. A kiedyś tutaj były zakłady, kiedyś tutaj byli ludzie, kiedyś tutaj było fajnie, teraz to już nie ma nic zupełnie, nie? I generalnie gdzieś tam większość tych ludzi skupia się na tym takim negatywnym, nie wiem, postrzeganiu miasta. No. I to jest tak, że często ci ludzie tacy żyjący w beznadziei tutaj, że tu już i tak nic nie będzie, nic się nie da, tak jeden drugiemu powtarza i to jest takie błędne koło. I na to wszystko wpada ci taka banda turystów, która zeszła sobie gdzieś tam z gór, mieszka sobie gdzieś tutaj i cieszy się, bo tak, nie są w Karpaczu, nie ma tłumu, jest cicho, wychodzą sobie, jest trochę może słabo pod względem miejsc, do których mogą wyjść, nie? Ale przychodząc tutaj, no to jest w ogóle no, całkiem inaczej. Oni są zadowoleni, szczęśliwi, gdzie są, że tak fajnie my tu mamy, że powinniśmy wykorzystywać swój potencjał. Tak to raczej wygląda, nie?
No i góry, prawda, też wokół fantastyczne.
No, często tłumaczę ludziom, że nie trzeba mieszkać w Karpaczu czy tam w Jeleniej Górze, żeby cieszyć się tymi górami, bo tak naprawdę wyjście z Kowar w góry to jest tak naprawdę 5-10 minut i jesteśmy w lesie i idziemy w górę, nie? I jest naprawdę fantastycznie. Sam z tego korzystam, sam chodzę, no i też dopiero po jakimś czasie zacząłem to doceniać, że mam blisko i pół godziny i patrzę sobie na wszystko z góry, nie? I oddycham czystym powietrzem.
No właśnie.
<laughs>
A skąd w ogóle ty się tutaj wziąłeś? Skąd taki pomysł, żeby taką kawiarnię założyć w Kowarach?
Zaczęło się od tego, że nie miałem się gdzie napić kawy. To jest jakby najbardziej prosta odpowiedź i od tego się zaczęło, że wychodząc z domu myślałem sobie, że przed pracą pójdę i napiję się kawy. Tylko nie miałem gdzie. Stąd zaczął się cały pomysł, a jakby to, dzięki czemu to wynikło, to jakby kilka czynników na to wpływało, nie? Rozglądałem się na osoby, które gdzieś tam mnie otaczają, które sobie świetnie radzą, robią coś ze sobą. Jakby wpływało to na mnie, że też potrafię takie rzeczy robić. No i jakby praca. Zawsze będąc w pracy było tak, że chciałem wszystko robić po swojemu. No, otworzenie kawiarni raczej chyba wiązało się z tym, żeby nie otwierać kawiarni, a otwierać siebie, czyli mieć po prostu możliwość bycia swoim szefem i robienia tego, co chcę. I <clears throat> to było jakby najważniejsze założenie, nie?
Ale pracowałeś w dużych miejscach, w dużych hotelach, prawda?
Odnalazłem miejsce w różnych miejscach, w dużych hotelach, w małych hotelach, w jakichś tam restauracjach po drodze, na dyskotekach pracowałem, no było trochę tego, nie?
Różnych. W Polsce i za granicą, prawda?
W Polsce i za granicą. No generalnie jest tak, że pierwsze zetknięcie z gastronomią miałem tutaj i to był hotel Merkury. Tam byłem kelnerem, nie wiem ile czasu to trwało, ze 2 miesiące i zaraz po tym wyleciałem do Anglii.
I tam smażyłem kurczaki w KFC. Później jak się skończyło smażenie tych kurczaków, bo zamknęli tą restaurację, wylądowałem gdzieś na myjni samochodowej, rozwoziłem ulotki z Albańczykami gdzieś tam jeździłem sobie, zjeździłem generalnie dużą część wybrzeża tego południowego w Anglii. Ale sytuacja poukładała mi się w taki dziwny sposób, że nie było pracy tam. Potrafiłem załatwić wszystkim pracę naokoło, swojej dziewczynie, ściągłem tam kolegę z jego dziewczyną, a sam nie miałem pracy. I był taki moment, że nie miałem jak zapłacić za mieszkanie. Był wybór taki, albo zapłacę za to mieszkanie nie mając pracy i będę mieszkał dalej i liczył na to, że coś się uda, albo kupię bilet i wyjadę. I skończyło się to tak, że ja nie zapłaciłem za to mieszkanie temu gościowi. Spakowałem się w samolot i wróciłem tutaj. No, co się okazało, mój półroczny pobyt w Anglii skończył się tak, że jak tu przyjechałem, to miałem 300 zł na koncie, nie? No, to taki był wyjazd, nie? Wiesz co? W gastronomii pochodzi bardzo wielu szanowanych alkoholików, <laughs> nie? To jest taki, wiesz, fajny film, że gastronomia dla niektórych ludzi bardzo źle się kończy. Mam kolegów, z którymi piłem wódkę do śniadania o godzinie 11, więc to jest jakby nieodłączny element, nie? Gdzieś ci koledzy musieli porezygnować w ogóle z tej pracy. Wylądowali na odwykach. W pubie stała maszyna do gry na pieniądze. To był facet, który wszystkie napiwki plus całą wypłatę potrafił zostawić w tej maszynie i rano <laughs> przychodził dyrektor hotelu i potrafił go znaleźć. Koleś generalnie przegrywał wszystko. Pijaństwo masakryczne, nie? Sytuacje <laughs> takie jak na przykład kierownik kelnerów <laughs> wychodzi na salę, jest tak pijany, że się przewraca z tacą i wywraca wszystko, a jest bankiet, nie? To była też taka w ogóle szefowa, że na przykład jak robiłem inwentaryzację i były jakieś tam straty, no to ona te straty liczyła po cenie takiej, jaka jest sprzedaż. Nie liczyła tego w taki sposób, że jak jest wartość alkoholu z hurtowni, no to masz stratę pół butelki, no to płacisz za to, nie? Ona to liczyła, jakby to sprzedała, nie? Nie w ogóle nie nabijała tego tak naprawdę na kasę, nie? W sumie wyrzucili mnie parę razy z pracy. Zastanawiam się, jak ci wszyscy pracodawcy sobie ze mną radzili, bo ja raczej łatwego charakteru nie mam, nie? Dzwoni szef i mówi tak. W tej chwili Max weźmie ulotki i pójdzie stanąć na miasto i będzie rozdawał ulotki. Mówi to do mnie kierowniczka wtedy. Patrzę się na nią, no mówię, no wiesz co, sorry, ale ja nie pójdę, nie? Mówię, zatrudniłem się jako kelner, więc ja z żadnymi ulotkami nie będę latał po mieście, bo no wiesz, no kelner to kelner, nie ubliżając nikomu, bo ludzie chodzą z tymi ulotkami i zarabiają sobie w jakiś taki sposób, ja nigdy tego nie chciałem robić, więc stwierdziłem, nie będę tego robił. Drugi telefon.
Jesteś pewny, że nie pójdziesz? Tak, jestem pewny, że nie pójdę. Po pół godziny zadzwonili trzeci raz i powiedział do mnie, że słuchaj, w tej chwili pakujesz swoje rzeczy, jesteś zwolniony. I tak wyleciałem z pracy. Nie, to jest w ogóle taka historia, że ten facet też poniekąd za swoimi innymi pracownikami rozsyłał listy po całym Karpaczu, żeby dziewczyna, którą wyrzucił, żeby nikt jej, broń Boże, gdzieś tam nie zatrudnił, nie? Wydaje mi się, że w dobrym miejscu kucharz powinien i zarabia między 3 a 4 tysiące złotych na rękę, taki kucharz, który coś potrafi. Kucharz jest taką osobą, która wpływa na społeczeństwo, że ci ludzie zaczynają jeść zdrowe rzeczy, jeść mniej. Zawsze szukałem smaku, zawsze chciałem być barmanem, ale to chyba tylko i wyłącznie dlatego, żeby mieszać alkoholem, mieszać smaki i różne takie rzeczy, stąd to moje przejście, nie? I fascynacja kuchnią. Polityka kucharzy jakby, nawet taka regionalność, która dzisiaj się szerzy, nie? Która jest bardzo fajna, jak na przykład w Polsce wszyscy żrą pizzę i w Polsce wszyscy żrą makaron. I otwiera się setna restauracja, załóżmy włoska, i ona i chce gotować jakby ambitnie, nie? I sprowadzają sobie z Włoch sery, sprowadzają sobie z Włoch makarony, sprowadzają sobie jeszcze jakieś tam inne rzeczy. I cała ta droga, którą te produkty przejeżdżają, żeby dotrzeć do tej restauracji, generują tak wielkie koszta, zanieczyszczenie środowiska, wiadomo, samochody, samoloty i tak dalej. Wiesz, krewetki, które latają, kurwa, nie wiadomo skąd i przylatują gdzieś tam, lądują we Wrocławiu w Makro i później ktoś to zabiera, bo to jest świeże. To jest ogromny wydatek pieniędzy, nie? A kucharze, którzy jakby stawiają na kuchnię regionalną i szukają gdzieś tutaj produktów, jakby też pokazują to, że nawet taka mała osoba, nieznacząca jak kucharz w jakiejś restauracji, może dbać o to, żeby to środowisko było jakby zdrowsze. Nie kupując mięsa z wielkich farm, nie dając ogromnych kotletów na talerzu i dając mały kotlet z dobrego mięsa. Bardzo ważne jest to, jakimi ludźmi się otaczamy i mówię to zupełnie poważnie. I jest tak, pamiętam bardzo dobrze, jak wyglądało moje podwórko, a jak wygląda moje towarzystwo na dzień dzisiejszy, nie? No, kiedyś jak chodziliśmy na podwórku, to w ogóle, wiesz, pójść do więzienia, wyjść z więzienia i ci wszyscy tacy biegający tutaj kolesie, to byli, o Jezus Maria, ale ile on tam był i wiesz, i to był ktoś, nie? Dochodzisz do pewnego wieku, w ogóle to moje wejście takie, nie? Praca w hotelach, nie? Że zacząłem obserwować w ogóle zupełnie innych ludzi, że można żyć jakoś tak inaczej i bardzo dużo mi dało, nie? Patrzyłem się na to i mówię, kurde, przecież życie nie polega na bieganiu na ulicy, piciu piwa i non-stop, kurde, zajawce takiej, żeby, kurde, od weekendu do weekendu nawalić się i cokolwiek porobić, poćpać, pojarać trawę, nie?
Jakby gdzieś ta praca w hotelach mnie bardzo mocno zmieniła. Pokazała mi innych ludzi, pokazała mi, że można mieć pasję. Tą pasją początkowo stało się barmaństwo, później kawa, na dzień dzisiejszy jest to kuchnia. Szaleć ja się wyszalałem może trochę za mocno, no ale dzisiaj jestem gdzie jestem. No i jakby jak nie uda ci się wyjść z takiego kiepskiego otoczenia, które nie ma jakby ambicji wobec samych siebie, no to jest pierwszy krok w złą stronę, nie? Gdzieś trzeba mieć tą siłę, żeby się wybić, odbić, nie przejmować się tym, że koledzy powiedzą, o ten kurwa biznesmen, o zobacz, narobił biznesów i teraz się wozi, nie? Ale nikt nie myśli o tym, że ja jestem w pracy 24 godziny na dobę tak naprawdę, nie? I sprawia mi to też dużą przyjemność.
Poznałeś smak życia.
Poznałem, poznałem jak wygląda praca za granicą, jak wyglądają sytuacje, jak Polacy ze sobą funkcjonują za granicą, są dobrzy, są źli, ale to jest tak samo jak i u nas w kraju, tylko trochę bardziej to widać, bo jest nas tam mniej, nie?
Jasne. O emigracji sobie kiedyś zrobimy program pewnie osobny, natomiast jeżeli chodzi o twój powrót tutaj w Karkonosze i Kowary, wróciłeś i wtedy pracowałeś w różnych hotelach.
Tak. Tak.
I przejdźmy do tego momentu, gdy postanowiłeś tutaj rozpocząć swoją działalność. Od czego zacząłeś? No bo to jest zupełnie inny świat, własna działalność.
Zacząłem od tego, że będąc w pracy, pracowałem wtedy w hotelu Konradówka, szef wysłał mnie na szkolenie baristyczne. Byłem w Rumi, czyli to jest zaraz tam koło Trójmiasta. Tam gościu przez 2 dni nakładł nam tak do głowy, że przecież sprzedaż kawy to jest coś pięknego. Nie?
Tak.
Nauczyłem się tam parzyć kawę naprawdę w taki mega profesjonalny sposób.
Mhm.
Wróciłem stamtąd, pracowałem dalej. No i mówię, no przecież mogę, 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 mogę. Kładłem sobie do głowy. W tym czasie znalazłem drugą pracę i było tak, że pracowałem w dwóch miejscach naraz. Pracowałem i w tym hotelu, i w dyskotece na nocki. No i zbierałem sobie pieniądze jakby, nie? No i chodziłem sobie tutaj do pracy, tutaj, tędy i mówię, kurde, ten lokal jest mega.
Mhm.
Gdzieś widziałem ten potencjał, że ludzie tutaj pływają, że muszę tutaj to otworzyć. I trzeba mieć pieniądze, żeby to otworzyć, nie?
No właśnie.
Więc skorzystałem z, jak to się nazywa? Dotacja.
Mhm.
Z dotacji.
Mhm.
Napisałem ten wniosek, gdzieś tam starałem się o pomoc.
Mhm.
Trochę osób mi tam pomagało przy pisaniu tego wniosku i tak dalej. Bardzo dużo rzeczy się zbiega wtedy, bo samo napisanie wniosku, no to jedna rzecz, ale trzeba się jakby wspierać tym, że tak, składając wniosek, ja muszę mieć już lokal. Lokal musi odebrać sanepid i naprawdę to była taka kołomyja, że w ciągu, nie wiem, 3-4 miesięcy musiałem mieć wyremontowany lokal, odebrany przez sanepid.
Mhm. Mhm.
Te papiery wszystkie musiały trafić do tej dotacji.
Mhm.
Nie wiadomo, czy było, czy to dostanę. Pracowałem w dwóch miejscach, robiłem tutaj remont, zdobywałem pieniądze, no po prostu szaleństwo. No ale się udało.
No i to jest to. Rzuciłeś się ostro.
Byłem jakby bardzo mocno odważny. To była sytuacja też wtedy, kiedy spodziewałem się syna.
Mhm.
Także Sytuacja była taka, że miesiąc po otwarciu tutaj lokalu urodził mi się syn.
Mhm.
No i to dopiero była odwaga, bo ludzie się pytali, ale to tobie nie zależy na jakiejś stabilności takiej życiowej, przecież ty otworzysz lokal w Kowarach, no to ty przecież strzelasz sobie w kolano.
Mhm. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
No dokładnie.
Mhm. Ale opowiedz, otwarłeś i ile już lat działa Alchemia?
To jest drugi rok, idzie trzeci rok, trzeci rok.
No i jak tak pod względem biznesowym jesteś zadowolony? Można z tego wyżyć?
Wyżyć można, chociaż no, były tu sytuacje bardzo mocno kryzysowe, nie? No, były tutaj... To jest śmieszne, ale to jest taka jakby, nie wiem, anegdota. Stoi tutaj moja koleżanka Sandra, była tutaj wtedy w pracy. Wtedy była otwarta tutaj ta buda, smażyłem tam burgery i tak dalej. Wchodzi facet i podchodzi do niej i mówi: dzień dobry, energetyka. A Sandra się tak patrzy na niego, my nie mamy energetyków, my tutaj sprzedajemy kawę. A ten facet: nie, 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 państwo mają rachunki niezapłacone. I odciął mi prąd. Rozumiesz, ludzie siedzą, jest akcja, a tu nagle przychodzi facet i wyłącza ci prąd.
Mhm. Tak. Mhm.
I okazuje się, kurde, no nie zapłaciłem tego rachunku. I to były takie sytuacje po prostu, że jeden rok funkcjonowania był super, naprawdę wspaniały.
Mhm.
Jak zacząłem to rozwijać, zaczęły się robić problemy finansowe.
Mhm.
I naprawdę dochodziło do takich sytuacji, że ja naprawdę nie miałem nic. Wychodziłem stąd i nie miałem nic.
Mhm.
I nie byłem w stanie jakby wytłumaczyć tego, dlaczego ja nie mam tych pieniędzy. Musiałem z tego zrezygnować.
Mhm.
Od momentu, kiedy zrezygnowałem, sytuacja jakby wraca na normalne tory.
Mhm.
Nie? Przeszedłem gdzieś tam przez coś takiego, że było bardzo ciężko.
Mhm. Jeśli chodzi jeszcze o tych turystów, czy ich jest więcej niż powiedzmy parę lat temu, jak zaczynałeś? Czy widać jakąś tendencję?
Widać tendencję wzrostową i to bardzo dużą. No i gdzieś tam jak są długie weekendy i w długie weekendy na przykład kowarzanie rzadko kiedy wychodzą z domu, bo to widzę po frekwencji, a ja mam pełny lokal, ludzie stoją przed lokalem i próbują wejść, nie ma miejsc gdzie usiąść i to są sami turyści.
Mhm. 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 Mhm.
Generalnie w listopadzie były dwa takie weekendy, prawda? Czyli tam Dzień Wszystkich Świętych i później Święto Niepodległości, no to kowarzanina tutaj może rzadko można było spotkać, ale jeżeli chodzi o turystów, cały jakby obrót opiera się na tym, że przychodzą ludzie.
Mhm. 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 Czyli jesteś skazany na sukces, tak przyszłościowo, mówiąc szczerze. Tylko musisz się utrzymać teraz.
No, dobrze by było. Ja jakby nie jestem jakiś takim, no, myślę, że o Jezus Maria, wszystko będzie teraz wspaniale, nie?
No nie wiem, to będzie długi marsz, oczywiście. Ale Max, jeszcze chciałem cię zapytać o taką dalszą przeszłość, że tak powiem, głębszą, bo o tobie chodzą legendy, że tutaj byłeś artystą ulicznym, malowałeś jakieś rzeczy dawniej. Czy mógłbyś o tym opowiedzieć?
No to jest bardzo ciekawa sprawa, bo to jakby wywodzi się z hip-hopu, z coś, do czego należy tak naprawdę do dzisiaj. To jest kultura, która opierała się o taniec, o O rapowanie, o właśnie malowanie i tak dalej. To jest swego rodzaju kontrkultura. Gdzieś tam malowaliśmy tych ścian dużo. To się zaczęło gdzieś tam u mnie już w podstawówce. Miałem bardzo dużo problemów przez to, bo gdzieś tam
Nie każdy rozumie sztukę. No.
no, kurczę, jacyś kuratorzy, takie rzeczy się u mnie pojawiały i przez to, że lataliśmy, malowaliśmy ściany, malowaliśmy wszystko.
Mhm. Mhm.
To była taka walka z systemem, ale tak naprawdę walka nie wiadomo o co i nie wiadomo z czym do końca, nie?
Mhm.
Ale cieszyliśmy się tym, co każdy potrafił namalować, nie?
Mhm.
No i miałem przez to bardzo dużo kłopotów, w ogóle bardzo dużo, można powiedzieć, pomalowałem ścian, których na przykład na dzień dzisiejszy bym nie pomalował, bo patrzę na to w zupełnie inny sposób.
Mhm. Aha.
Kiedyś nie odbierałem tego, że ktoś włożył w to pracę, ktoś włożył w to pieniądze, że nie można tego niszczyć, że to są jakieś nowe elewacje i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No właśnie. Mhm.
Dzisiaj spoglądam na to zupełnie inaczej, jeżeli dotykam się jakichkolwiek farb albo robienia takich rzeczy, nie robię tego tak, żeby komukolwiek zaszkodzić, nie? No, zupełnie to odbieram, no, nie wiem, z innego punktu widzenia, nie?
Mhm. Mhm. Ale w alchemii jest taka nuta artystowska, powiedziałbym, i to jest chyba taki też kawałek twojej duszy, prawda, który tutaj widać.
No, trzeba jakby mieć na uwadze to, że Alchemia tak naprawdę to jest lokal prowadzony przez dwie osoby, a nie przez jedną osobę. Nie? I to jest bardzo ważne, żeby ludzie zaczęli zauważać jednak to, że jedna osoba nie jest w stanie wszystkiego zrobić, więc prowadzimy tą kawiarnię razem z Karoliną i jakby obydwoje jesteśmy w pełni odpowiedzialni za to, jak wygląda lokal tutaj w środku. Więc no, ciężko mi oceniać jakby samego siebie. Tutaj trzeba patrzeć na mnie i na Karolinę, na to, co ona robi, jak bardzo mocno zajmuje się wystrojem i wszystkimi szczegółami, na które ja sam osobiście bym nie zwracał uwagi, a okazuje się, że gdzieś tam budując lokal, jego wnętrze i tak dalej, to są tematy, które są piekielnie ważne, dlatego że jednak te szczegóły tworzą całość. Ja nie potrafię się skupić na takich jakichś szczegółach, bardzo dużo rzeczy pomijam. A ona jest raczej tym człowiekiem, który... Ja buduję bryły, ona je po prostu wykańcza, nie?
Bardzo dziękuję za rozmowę i co, do następnego razu.
Do następnego razu.
Grać jeleniogórski styl, bez wątpienia każdy z nas go ma. Jakie życie, taki rap. Nie ma co narzekać, to nic nie da, masz marzenia, nie licz na fart. Podwórkowy, osiedlowy raport z dawnych lat. Od życia chcemy więcej, trzeba było z ławek wstać. Tylko progres po latach, nie ma innej drogi, jeśli była.